Faryzeusze odeszli i naradzali się, jakby pochwycić Jezusa w mowie. Posłali więc do Niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda, aby Mu powiedzieli: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej wprawdzie nauczasz. Na nikim ci też nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: czemu mnie kusicie, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denara. On ich zapytał, czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara. Wówczas rzekł do nich: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Te słowa oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, często cytuje się nawet w takich zupełnie nie chrześcijańskich, nie dotyczących wiary rozmowach. Wielu nawet nie wie, że to są słowa Jezusa, że to są słowa z Ewangelii. I często to cytuje się w jakichś takich sporach politycznych. I rzeczywiście możemy taką myśl też z tego wyciągnąć, że chrześcijanin powinien też być dobrym obywatelem, że nie ma sensu jakieś bunty, jakieś protesty, jakieś mitingi, jakieś rewolucje. Jezus tego nie chce od nas. Jezus uczy nas tego, że tam, gdzie możemy być posłuszni, gdzie władza nie wymaga od nas czegoś jawnie złego, powinniśmy być posłuszni, powinniśmy być dobrymi obywatelami swojego kraju. Owszem, jeśli władza wymaga od nas, żeby gdzieś oszukiwać, kraść, zabijać, to oczywiście nie możemy pójść za tym, bo my mamy Pana Boga, który jest większy od wszelkiej władzy, ale tam, gdzie nie ma jawnego zła, tam powinniśmy być posłuszni. Ale jak uważnie przeczytamy to czytanie, tę Ewangelię, to widzimy, że główna myśl tej Ewangelii to jest zupełnie coś innego. To nie o to chodziło Jezusowi. Spróbujmy prześledzić tę Ewangelię. Faryzeusze naradzali się, jakby pochwycić Jezusa w mowie. I zwróćmy uwagę, że to już jest po Niedzieli Palmowej, po wjeździe Jezusa do Jerozolimy, czyli już coraz bliżej drogi krzyżowej śmierci Jezusa. I to jest moment, kiedy wielu już jest bardzo agresywnie nastawionych do Jezusa. Ta złość, ten gniew już tak narasta, narasta, coraz więcej jest tej nienawiści do Jezusa. Dlatego też naradzali się, jakby pochwycić Jezusa w mowie. I posłali do Niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda. Czemu swoich uczniów, a nie sami przyszli? Bo doświadczeni faryzeusze już Jezusa trochę znają. Wiedzą, że z Nim rozmowa nie będzie taka łatwa i żeby nie było wstydu, żeby później nie chodzić i nie żałować tego, żeśmy w ogóle zaczęli taką rozmowę, To wysyłają swoich uczniów. Młodzi idealiści, niech się tam spróbują trochę swoich sił, a my będziemy obserwować z boku, co się dzieje. I widzimy, jak zaczynają. Już nauczeni są, jak trzeba zacząć. Trzeba zacząć od pozytywu, pochwalić człowieka, żeby go trochę tymi swoimi pochwałami zmylić, że niby tu jesteśmy bardzo tak nastawieni pozytywnie do niego. I mówią: nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej, wprawdzie nauczasz, na nikim ci też nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Pochwała na początku. Jezus widzi, że to jest nieszczere. Jezus widzi, że to jest obłuda tych ludzi i zaraz to też nazywa, ale zwróćmy uwagę, czy my czasem się tak nie zachowujemy, że do kogoś coś mówimy i tak naprawdę nie lubimy tego człowieka, tak naprawdę tylko gdzieś on odejdzie, to już na niego gadamy wszystko co złe, a kiedy się z nim spotkamy, to jesteśmy uśmiechnięci, miło, przyjemnie oczywiście i taka obłuda. No nie wolno tak, to nie jest po chrześcijańsku, to jest po faryzejsku. I Jezus, słyszymy, że mówi, Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł, czemu mnie kusicie, obłudnicy? Jezus przejrzał ich przewrotność. Jezus widzi naszą przewrotność. Jeżeli jesteśmy nieszczerzy, jesteśmy obłudnikami, jeżeli mówimy nieprawdę, myślimy co innego, mówimy co innego, chcemy kogoś przechytrzyć, Jezus to wszystko widzi. Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł, czemu mnie kusicie, obłudnicy? I jakie jest pytanie? Pytanie jest, powiedz nam, jak ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Dlaczego takie pytanie? Pytanie polityczne, jak i dzisiaj polityka nas bardzo pasjonuje, bardzo chętnie wstępujemy w jakieś spory polityczne i wtedy też ludzie bardzo chętnie takie spory prowadzili. A dotyczyło podatku płaconemu Cezarowi. Żydzi byli pod okupacją rzymską, czyli płacić podatek Cezarowi to wspierać okupanta. No jak nie mieli wyboru, to musieli płacić, ale bardzo się z tym nie zgadzali. I teraz jeśli Jezus powie, trzeba płacić podatek Cezarowi, to naród żydowski powie, ty wspierasz okupanta, ty jesteś po stronie okupanta. A jeśli Jezus powie, nie płacić podatku, dlatego że to jest okupant, nie trzeba płacić, to wtedy władza napadnie na niego, buntujesz naród. I jedna i druga odpowiedź była taka, która będzie przeciw Jezusowi. Takie pytanie wymyślili faryzeusze I wszyscy, którzy byli zjednoczeni przeciw Jezusowi i widzieli już swój sukces, teraz już się Jezus nie wykręci. Co by nie powiedział, będzie przeciwko niemu. Czyli nie chodziło im tak naprawdę o to, żeby jakoś rozwiązać problem podatków, żeby może On da nam jakąś fajną myśl, która nam pomoże tutaj. Nie, zupełnie nie o to chodziło. Zupełnie inny cel tego pytania. Cel pytania to jest przeciw Jezusowi. Być przeciw Jezusowi, znaleźć na Niego jakąś pułapkę. I odpowiedź Jezusa, oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, Bogu to, co należy do Boga. To odpowiedź, która Jezus daje odpowiedź, ale tak naprawdę widzimy, że nie wchodzi i nie chce wchodzić w jakieś polityczne spory. Tą politykę Jezus odsuwa na bok. To nie jest to, o czym powinniśmy rozmawiać, dyskutować, kłócić się, denerwować się. To nie jest to, o czym powinniśmy myśleć. Najważniejsze jest to, oddajcie Bogu to, co należy do Boga. Jeszcze, czy jest ten obraz i napis, czyli Jezus pokazuje, tu jest obraz Cezara, oddajcie Cezarowi, a oddajcie Bogu to, co należy do Boga. Znaczy nasze życie, my sami nosimy w sobie obraz Boga. My cali powinniśmy się oddać Bogu, nasze życie oddać Bogu, uwielbiać Pana Boga, słuchać Pana Boga, żyć tak, jak Pan Bóg chce. To jest to, co powinniśmy oddać Panu Bogu. Ale spójrzmy jeszcze dzisiaj na pierwsze dzisiejsze czytanie. Z księgi proroka Izajasza to mówi Pan o swym pomazańcu Cyrusie. Ja mocno ująłem go za prawicę, aby ujarzmić przed nim narody i królom odpiąć broń od pasa, aby otworzyć przed nim podwoje, żeby się bramy nie zatrzasnęły. Z powodu sługi mojego Jakuba, Izraela, mojego wybrańca, nazwałem cię twoim imieniem, pełnym zaszczytu, chociaż mnie nie znałeś. Ja jestem Pan i nie ma innego. Poza mną nie ma Boga. Przypaszę ci broń, chociaż mnie nie znałeś, aby widziano od wschodu słońca aż do zachodu, że beze mnie nie ma niczego. Ja jestem Panem i nie ma innego. Co mówi to czytanie? Pan mówi o swym pomazańcu Cyrusie. Pomazańcu, czyli Mesjaszu. Mesjasz, Chrystus, to jest właśnie słowo pomazaniec. Czyli on jest jakby zbawicielem, pomazańcem Bożym, czyli wysłanym przez Pana Boga, wyznaczonym, wybranym przez Pana Boga. No, bardzo dobrze, tylko że później słyszymy, chociaż mnie nie znałeś. Czyli Cyrus jest pogańskim królem, królem perskim, który w ogóle nie zna Pana Boga, nie modli się, nie czci Pana Boga, a Pan Bóg go nazywa swoim pomazańcem. Jeszcze pięknie mówi, ująłem go za prawicę. Nazwałem cię twoim imieniem pełnym zaszczytu, chociaż mnie nie znałeś. Czyli Pan Bóg wybiera człowieka, który go nie zna, nie zna Pana Boga, I posługuje się tym człowiekiem, posyła tego człowieka. I właśnie Cyrus uwalnia naród izraelski z niewoli babilońskiej, daje wolność. Bóg daje tę wolność. Bóg czyni to, że uwalnia swój naród przez Cyrusa. To nie sam Cyrus to czyni, tylko Pan Bóg go wybrał, wziął go za rękę i jego rękami zrobił to, czego sam chciał. Co nam to pokazuje? I na koniec tego czytania, aby wiedziano od wschodu słońca aż do zachodu, że beze mnie nie ma niczego. Ja jestem Panem i nie ma innego. Niesamowicie ważna myśl, że to Pan Bóg kieruje tym światem. Że Pan Bóg jest większy od wszystkich polityków, wszystkich rządzących, od wszystkich partii politycznych. Że o tym, co będzie na tym świecie, jak będzie w naszym kraju, to nie zależą wybory, nie zależy wyniki wyborów, nie zależą partie polityczne, nie zależy prezydent i premier, nie zależy to, kto rządzi i jak rządzi. Wszystko jest w rękach Pana Boga. I jeśli coś chcemy zmienić w tym świecie, to nie wybory o tym decydują, a Pan Bóg. Jeśli chcemy coś zmienić w tym świecie, to przede wszystkim mamy uklęknąć i się modlić. To przede wszystkim mamy się zwracać do Boga. I tak jak uwolnił swój naród, który się modlił do Niego i prosił, tak i nas może uwolnić od wszelkiego zła. Wszystko jest w rękach Pana Boga. Problem jest inny. My w to nie wierzymy. Pewnie, że powiemy pobożnie, Pan Bóg wszystkim rządzi, On jest nad całym światem, ale my tak naprawdę w to nie wierzymy. O tym, że my w to nie wierzymy, świadczy to, jak się boimy i przeżywamy po wyborach, po jakichś tam decyzjach polityków. Jakiś polityk się jakoś wypowiedział, wszyscy go cytują, wszyscy już się boją, jeśli on tak powiedział, znaczy będzie coś strasznego. Jeśli Pan Bóg nie zechce, nic nie będzie strasznego. Wszystko jest w rękach Pana Boga. Jeśli my byśmy w to wierzyli, my byśmy się nie bali. Jeśli my byśmy w to wierzyli, my byśmy się nie kłócili za stołem na tematy polityczne. Jeśli my byśmy wierzyli, że Pan Bóg jest ponad całym światem i rządzi tym światem, to my byśmy byli spokojni w swoim sercu i spokojni w naszych rozmowach, spotkaniach, tematy polityczne i my byśmy nie oglądali tyle telewizji, my byśmy nie oglądali tyle internetu, tyle wiadomości nowych i jakichś tam rozmów na tematy polityczne. My byśmy tego tyle czasu nie tracili na to wszystko, bo wiemy, że i tak wszystko będzie tak, jak Pan Bóg zechce, nie tak, jak oni sobie tam coś mówią czy myślą. A my w to nie wierzymy, dlatego boimy się, dlatego kłócimy się na tematy polityczne, dlatego tyle oglądamy tego wszystkiego. Jakby to coś zmieniło od tego, że my będziemy coś oglądać. Może ktoś zapytać, a w takim razie, no to jeśli Pan Bóg wszystko trzyma w swoich rękach, to czemu tyle wojen, tyle nieszczęścia, tyle zła? Ano bo Pan Bóg daje nam wolność i szanuje naszą wolność i daje nam trochę spróbować skutków naszych wyborów, skutków naszych grzechów, skutków tego, że człowiek odwrócił się od Pana Boga, nie przyjmuje Pana Boga i nie słucha Pana Boga. I Pan Bóg trochę daje nam, spróbuj, spróbuj, co to znaczy Chcesz rządzić? Chcesz robić nie tak, jak ja mówię? Rób. Zobacz, do czego to doprowadzę. I Pan Bóg trochę to daje, też nie wszystko daje, bo jakby w całości my byśmy tylko odczuwali skutki naszych wyborów, to już dawno by nas nie było, żebyśmy się pozabijali wszyscy. Ale jednak Pan Bóg próbuje nas ratować, próbuje nas wybawiać, a trochę my odczuwamy te skutki naszych wyborów i naszych grzechów i naszej pseudomądrości, która nie słucha Pana Boga, tylko po swojemu. I dlatego są takie nieszczęścia. Ale Pan Bóg nas ciągle wybawia i chce wybawiać i będzie nas wybawiał, jeśli będziemy się więcej modlić, jeśli będziemy więcej wierzyć. Bo też to, co się dzieje na całym świecie, to my na to wpływu nie mamy. Oprócz modlitwy. Modlić się trzeba. Ale mamy wpływ na to, co się dzieje w moim sercu. Mamy wpływ na to, co się dzieje na spotkaniu rodzinnym wokół stołu obiadu niedzielnego. Czy się będziemy kłócić na tematy polityczne, czy sobie porozmawiamy o jakichś fajnych, dobrych tematach, przede wszystkim o Słowie Bożym. Pan Bóg jest najważniejszy. Pan Bóg o wszystkim decyduje. Możemy być zupełnie spokojni. Jeśli wierzymy w Boga, jeśli ufamy Panu Bogu, możemy być zupełnie spokojni. I nie trzeba dużo oglądać telewizji i wiadomości, nie trzeba się kłócić na tematy polityczne, trzeba wierzyć w Pana Boga, ufać Mu, że wszystko jest w Jego rękach. I nawet ci, którzy Go nie słuchają, ci, którzy Go nie czczą, którzy Go nie znają, mogą być Jego wysłannikami. Pan Bóg i ich rękami może zrobić swoje dzieło. Dlatego przede wszystkim to, co powinniśmy w dzisiejszym słowie usłyszeć, aby widziano od wschodu aż do wschodu słońca, że beze mnie nie ma niczego. Ja jestem Panem i nie ma innego. I też dzisiejsze słowa psalmu. Uwielbiajcie Pana w świętym przybytku, zadrżyj ziemia cała przed Jego obliczem. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem. Pan jest królem. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. I dzisiejsza Ewangelia. Oddajcie Bogu to, co należy do Boga. Dziś jest niedziela misyjna. Proszę o modlitwę za wszystkich misjonarzy, za misje święte. Prośmy, żeby Ewangelia Boża rozprzestrzeniała się po całym świecie. Dziś też wspominamy, chociaż jest niedziela, więc nie wspominamy w liturgii, ale warto wspomnieć, że dziś, jeśli by nie niedziela, to dziś jest dzień świętego Jana Pawła II, którego prosimy o jego wstawiennictwo, jego pomoc we wszystkich naszych sprawach i też w sprawach misji. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii. Z Panem Bogiem. I tak pomolim się o misjach, o misjonierach. Prosimy o Bożej pomoc, o Bożym błogosławieniu, o darach Świętego Ducha dla wszystkich misjonierów.
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избавь нас от лукавого. Аминь. Да благословит вас всемогущий Бог, Отец и Сын, и Дух Святой. Хорошего дня, всем доброго. С Богом!